Na tym basenie nie można robić zdjęć ani filmować.
A, dobra, to już dojadę tylko do końca, dobra?
Dobra.
Proszę wyłączyć ten aparat, kolego.
Już wyłączę go.
Proszę w tej chwili wyłączyć. Rozumie mnie pan, czy nie?
Tak.
No to wyłączamy.
No ale kolegę tylko chcę dofilmować do końca.
Ale proszę wyłączyć.
Ale o co panu chodzi? Czy wodę jakąś?
Jest zakaz.
Okej, no to już wyłączę, tylko dojadę do końca.
Ale pan mnie nie rozumie?
Rozumiem.
No to proszę wyłączyć.
No to już kolega ma jeszcze dwa machnięcia ręką, no. Przecież nie na...
Ale ja panu to mówię od piętnastu metrów.